Bo z kraju ma tacy, to my Polacy Bo z kraju bez pracy, to my Polacy Walczysz? To my Polacy Wiesz co to znaczy? To my Polacy Bez wódki grymasy To my Polacy Stale bez kasy To my Polacy Wieczne cwaniaki To my Polacy Wiesz co to znaczy? To my Polacy Lubi nas niewielu, nie. większość nienawidzi, nienawidzi Boją się wszyscy, wszyscy w szczególności Żydzi Czyli. Polak cię okradnie, nie. Polak ci dopadnie nie. Polak nie popuści, gości to są tylko Ruscy Mamy tu meksy, nie. o jakim nawet nie ścisz nie Wiesz, mi. To świat trzeci, ale własne śmieci, teraz yeah. powtarzajcie dzieci To dla was nowy wierszyk Żaden madafaka yeah. nie podskoczy do Polaka Wolę polskiej równo yeah. w polu, niż fiołki w Neapolu Znasz ten baję, to nie z nami ten frajer yeah. Proszenie głęboko w gruncie Wychowani na buncie nienawiści do wroga, Broga. miłości do Boga. Boga Fanatyzm niższy, ale bliższy Jest mi kraj ojczysty, każdy inny yeah. niższy yeah. da. Nacjonalizm da. Da. W górę ręce, kto jest no z nami Za wolność, za kraj, z ich haz W górę